Hipoteza puczu jest najbardziej radykalna. A po co oni to robią, prawda? Wedle hipotezy puczu, wedle tej pierwszej hipotezy. Ano jest tak, że to nie jest tak, że ta ustawa nie wejdzie w życie. Oni wiedzą, że hmm, nawet jeśli przeprowadzą przez parlament tę ustawę tam o wyrzucaniu sędziów, prawda, e, e, mianowanych przez prezydenta Dudę, e, to nawet jeśli uda im się i Tusk będzie próbował jakoś z, z, ściągnąć, zdyscyplinować swoich partnerów koalicyjnych po to, żeby ta ustawa została uchwalona, na końcu im się uda tę ustawę uchwalić i jakoś ją przeprowadzić. I poślą ją oczywiście do Nawrockiego, a Nawrocki założy weto i powie, że tego nie podpisuje, bo to sprzeczne z konstytucją, z prawem międzynarodowym, z przyzwoitością, moralnością, ze wszystkim, prawda? I będzie miał bardzo dużo w tym, w swojej argumentacji. Po drodze, my to już wiemy, że to się najprawdopodobniej zdarzy, w połowie października, w połowie listopada zdarzy się wymiana marszałka Sejmu, czyli no, ostatnio taki krnąbrny i niezadowolony z siebie, z życia i z polityki, i sprawiający kłopoty Tuskowi Hołownia zostanie najprawdopodobniej wkrótce zastąpiony przez Czarzastego. A Czarzasty to aparatczyk partyjny z czasów jeszcze P Z P R u, który wie dokładnie, że jedyną rolą dla niego w polityce jest słuchanie, posłuszeństwo i dzisiaj jest całkowicie posłuszny wobec Tuska, prawda? Tak jest, panie premierze, prawda? To jest Czarzasty, prawda? Tak jak zawsze meldował wszystko działaczom wyższego szczebla, działaczom komunistycznym, Jaruzelskiemu, Kwaśniewskiemu, prawda, swoim zwierzchnikom partyjnym, tak teraz za tego zwierzchnika uważa Tuska i jemu będzie meldował i on zostanie marszałkiem Sejmu. W związku z tym, jak Nawrocki odmówi podpisania tego, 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 to Tusk powie, w porządku, to znaczy, że to jest weto prezydenta, jest użyte niekonstytucyjnie, bo jest użyte przeciwko praworządności, tak? A jest ta słynna ich retoryka, a skoro ono jest użyte przeciw praworządności, no to jest nieważne, prawda? A jak jest nieważne, to ustawę można opublikować z podpisem marszałka Sejmu, Czarzasty weźmie, podpisze tę ustawę, opublikują i powstanie awantura o to, czy taką ustawę podpisaną przez marszałka Sejmu, a nie przez prezydenta stosować, skoro ona jest opublikowana w Dzienniku Ustaw, czy ją nie stosować, bo jedni będą stosować, drudzy będą nie stosować, awantura będzie, ale w każdym razie będzie ustawowa podstawa do tego, ażeby Żurek mógł zacząć masowo wyrzucać sędziów z sądu.